Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek i to, co tygrysy lubią najbardziej... A tak, a tak, gotowałem rosół, wczoraj gotowałem, a co? A, wyszedł dobry, dzisiaj już został zjedzony, mam zdjęcie, ale mam za to lepsze zdjęcie, znaczy lepszą grafikę dostałem od fana... Tak więc widzicie ją właśnie tutaj przed oczami swoimi, a my lecimy z tematem, bo dzisiaj właśnie będzie o trochu o nurglu. W obliczu tradycyjnego grzęskiego błota i bezkresny hord zombie, ofensywa 30. Korpusu Liniowego najpierw zwolniła, po czym zupełnie ugrzęzła w miejscu. Brak perspektyw na dalsze postępy przy jednoczesnym domknięciu okrążenia muru kurtynowego uczynił obecność dużych ukrupowań pancernych w postaci 7 i 11 Regimentu Pancernego zupełnie zbędną. Więc zostały one wycofane z pierwszej linii dla uzupełnienia ludzi, sprzętu i zaopatrzenia, bowiem miały zapewnić wsparcie pierwszemu korpusowi liniowemu, którego natarcie miało rozpocząć się równolegle z uderzeniem 46. korpusu wspieranego przez 8. korpus uderzeniowy. Obydwie operacje miały rozpocząć się w 400. jednostce 827. roku 41. milenium, a na ich czele mieli stanąć przybyli z Hektorem Rexem inkwizytorzy. Toczone ze sługami Nurgla, w żrącej mgle walki spowodowały o wiele większe niż zakładane straty, więc odbudowanie stanów 7 oraz 11 Regimentu Pancernego okazało się bardziej czaso i materiałochłonne, aniżeli pierwotnie planowano. Z tego powodu 46 Korpus ruszył do uderzenia samodzielnie, zaś najpaskudniejsze zadanie przypadło 468 Regimentowi. Jego celem było górujące nad murem kurtynowym wzgórze 202. Droga do celu prowadziła przez północne stoki pasma niskich gór, na którego południowym krańcu leżała cytadela. Problemem był prosty fakt, że wśród tychże górek roiło się od zdrajców. Pierwszym punktem do zdobycia było wzniesienie 187 i znajdujące się tam umocnienia stanowiące osłonę przed pola trzech silosów ochrony obrony rakietowej, które zostały wyznaczone na kolejny cel. Po ich zdobyciu gwardzistą pozostawała jedynie krótka wspinaczka w trudnym terenie, i voila, wzgórze 202 zdobyte. Zdecydowanie lepiej prezentowała się sytuacja, znajdującego się na prawym skrzydle natarcia 470 Regimentu, który, co prawda, miał przed sobą dłuższy dystans do przebycia, a po drodze dwie głęboko urzutowane linie okopów. Ale piechociarska masa miała e, zostać wsparta przez 300, 350 czołgów i 30 czołgów ciężkich, a w razie gdyby zdrajcy wyjątkowo uparcie nie chcieli ginąć w odwodzie, miało oczekiwać Legio Astorum. W ramach przygotowań do natarcia przydzielone do 46. Korpusu kompanie saperów dwoiły się i troiły, ryjąc zakryte transzeje i szykując miny mające za zadanie skruszyć przynajmniej czołowe pozycje nieprzyjaciela. Natarcie zaczęło się tradycyjną nawałą artyleryjską, spadającą na przednie linie zdrajców oraz ich bezpośrednie zaplecze. O świcie w strugach ulewnego deszczu do ataku ruszyła piechota 468 regimentu, a saperzy wysadzili przygotowane miny i ze swoich tuneli wdarli się do niektórych schronów. Brnący przez błoto piechocińcy nie dotarli zbyt daleko, gdy spadł na nich gęsty ogień obrońców. Zdobycie znajdujących się u stóp wzniesienia okopów nie dało kriganom najmniejszego wytchnienia czy osłony. Zdrajcy mieli całą sieć pozycji ulokowanych bezpośrednio na szczycie, jak i wyrytych bezpośrednio w jego zboczu, więc z przewagą wysokości mogli niemal bezkarnie masakrować szturmujących. Kriganie, jak to oni, nie przejmowali się szczególnie ponoszonymi stratami i nieustannie parli przed siebie za każdy przebyty metr płacąc wiadrami żołnierskiej krwi. I flaków chyba. Dziesiątki gwardzistów ginęły za możliwość zlikwidowania szczęśliwym granatem jednego rowu strzeleckiego i zlokalizowanego w nim stanowiska ciężkiego Stabera, a tam, gdzie strzelnica wyryta została bezpośrednio w zboczu, jedyne co pozostawało biednym piechociarzom, to ginąć na darmo. W niedługim czasie do masakry dołączyła również artyleria zdrajców, schowana bezpiecznie za murem kurtynowym fałdowana struktura terenu, co prawda, uniemożliwiała ostrzał armatni, ale baterie hałbic i moździerzy nadal skutecznie raziły nacierających sromotnym ogniem, wybijając całe kompanie. Atak 468 regimentu posuwał się naprzód coraz wolniej, w miarę jak coraz wolniej naprzód posuwały się wspierające piechotę czołgi. Samo błoto nie stanowiło nadmiernego problemu w końcu doradzenia sobie z taką przeszkodą zaprojektowano czołgi dziesiątki tysięcy lat wcześniej. Stawało się ono jednak dość istotną przeszkodą w połączeniu z pochyłym, zrytym ogniem artyleryjskim i upstrzonym sterczącymi skałami terenem. Wielotonowe pancerne klocki ledwo były w stanie jechać naprzód, nie wspominając o jakimkolwiek poważniejszym manewrowaniu. Aby nie dopuścić do zatrzymania i tak już niemiłosiernie ślimaczącego się natarcia 468 regimentu, w rejon skierowano 109 kompanię saperów. Która otrzymała rozkaz zbudowania prowizorycznej drogi, z której mogłyby korzystać jadące do boju wozy. Z samobójczym poświęceniem saperzy pracowali przez cały dzień pod morderczym ogniem, wysadzając skały i wyrównując grunt, by ostatecznie rzucić nań improwizowaną nawierzchnię z grubej stalowej siatki. Ułatwienie czołgom drogi na front nadało ofensywie, ofensywie nowego rozpędu, jednak w obliczu mocno ufortyfikowanych pozycji nieprzyjaciela postępy Krigan były powolne i niemożliwie kosztowne. Sąsiedni. 470 Regiment Oblężniczy swoje natarcie rozpoczął zupełnie nietypowo od szarży siedmiu kompanii jeźdźców śmierci. Bez przygotowania artyleryjskiego i zapory ogniowej, 450 kawalerzystów tuż przed świtem uformowało się na pozycjach wyjściowych i pierwszych promieniach wstającego dnia ruszyło na złamanie karku do szarży wzdłuż prowadzącej w stronę cytadeli drogi. No, po prostu wraxjańska samosierra, nie? Zaskoczenie nieprzyjaciela było całkowicie. Więc pędzący jeźdźcy nie natrafili początkowo na jakikolwiek znaczący opór, co jednak nie trwało zbyt długo. Po kilkunastu minutach, spowodowanego nieoczekiwanym atakiem zamieszania, zdrajcy ochłonęli i stanęli do walki. Lance i szable w starciu z bronią automatyczną były opcją marną w takim samym stopniu jak płaszcz i mundur ochroną. Grad pocisków bezlitośnie masakrował szarżujących jeźdźców, jednak niektórym szwadronom udało się osiągnąć i co najważniejsze zabezpieczyć pozycje w sektorze 582-458, które później przekazane zostały atakującej piechocie. Wariackie w swojej naturze zagranie przyniosło wymierne rezultaty, jednak do wieczornego apelu stanęło zaledwie 60 kawalerzystów. Kolejnego dnia opór zdrajców stężał na tyle, że tempo natarcia zrównało się z sąsiednim 468 regimentem. Opóźnienie pierwszego korpusu w wejściu do boju spowodowało, że zdrajcy Mogli przerzucić z niezagrożonych odcinków dodatkowe siły do przeciwdziałania ofensywie 46 korpusu, który, e, która zaczęła się mm, posuwać w ślimaczym tempie przy liście strat, wydłużającej się z odwrotnie proporcjonalną prędkością. Już drugiego dnia operacji dowództwo 46 korpusu, świadome swojej beznadziejnej sytuacji, wystało, wysłało do Hektora Rexa prośbę o rzucenie pierwszego korpusu do walki. Jednak polecenia lorda inkwizytora pozostawały niezmienione. Pierwszy korpus miał ruszyć do boju dopiero, kiedy osiągnie pełną gotowość. Z jednej strony, Rexowi można zarzucić ośli upór i marnotrawienie sił 46 korpusu, który przez niemal tydzień musiał wykrwawiać się w czasie samodzielnie prowadzonej ofensywy, podczas gdy regimenty pierwszego korpusu okrutnie nudziły się na swoich pozycjach. Z drugiej strony, rzucenie do boju samych regimentów oblężniczych bez wsparcia dwóch dużych formacji pancernych w postaci 7. i 11. regimentu pancernego również oznaczało poniesienie pewnych strat na odcinku ich natarcia, więc niewykluczone jest, że za taką decyzją stała brutalnie zimna kalkulacja, która wprost podpowiadała, że jeden mocno wymaglowany korpus liniowy i jeden absolutnie świeży są lepszym pomysłem niż dwa średnio-średnio wymaglowane korpusy. W całej sytuacji najlepszym pomysłem wydawałoby się zwyczajnie opóźnienie całej operacji do czasu zakończenia przygotowań pierwszego korpusu liniowego, ale to też nie do końca wchodziło w grę bowiem na wraks liczył się czas też. Też liczył się czas, no, po dwudziestu paru latach liczył się czas, prawda? Siedzący w Cytadeli zdradzieccy Astartes knuli sobie tylko znane paskudztwa, zaś każdy upływający dzień i każda godzina przybliżały ich do realizacji mrocznych planów. Ostatecznie pierwszy korpus liniowy ruszył do natarcia. W 431. jednostce 827. roku, 41. milenium, natarcie prowadziły pancerne szpice, które niemal z miejsca zaczęły donosić o scenach niczym z ofensywy 30. korpusu. Ocalały z wcześniejszych walk sługi nurgla stawiały korpusom śmierci fanatyczny wręcz opór, używając wszelkiej broni chemicznej i biologicznej, jaka znajdowała się w ich dyspozycji. Posuwające się naprzód w zjadliwym, zielonkawym oparze czołgi działały niemal na ślepo i wiele plutonów zostało zniszczonych w przygotowanych ze sporym kunsztem zasadzkach. Tam, gdzie pancerna nawała imperialnych wozów zdołała wbić się głębiej, zjawiali się maryńs plagi. Tak samo odrażający jak śmiertelnie niebezpieczni. Granatami, bolterami i skażonymi ostrzami powstrzymywali atakujących Krigan, odrzucali ich z zajętego terenu, po czym znikaliby się od śmierć i skażenie na innym odcinku walk. Mozolne postępy oddziałów naziemnych przyspieszyły, gdy do akcji weszły ugrupowania Aeronautica Imperialis. Zdobywszy bezwzględne panowanie w powietrzu, imperialni piloci utrudniali zdrajcom życie na każdy możliwy sposób. Krążący wysoko na niebie, krążące wysoko na niebie wigilanty przeszesywały pole bitwy swoimi sensorami i na bieżąco przekazywały zgromadzone informacje do dowództwa. Zidentyfikowane kolumny zaopatrzeniowe momentalnie stawały się celem jednej albo dwóch eskadr Thunderboltów, które bombami i ogniem dział automatycznych roznosiły ją w drzazgi. Podobnie rzecz miała się ze zidentyfikowanymi rejonami koncentracji wojsk zdrajców. Tam również meldowały się Thunderbolty, jednak wówczas ich głównym zadaniem była osłona kluczy maruderów, które gruntownie orały nieprzyjaciela, dokonując małoskalowego nalotu dywanowego. Uderzenia z powietrza miały również ogromne znaczenie dla działań bezpośrednio na froncie. Wszędzie, gdzie natarcie rozbijało się o dobrze umocnione pozycje albo wyjątkowo zajadłego nieprzyjaciela, tam w krótkim czasie w locie koszącym pojawiały się marudery, by precyzyjnym bombardowaniem roznieść problemy na kawałki, otwierając dalszą drogę dla czołgów i piechoty. Poza szczeblem czysto taktycznym, imperialne lotnictwo działało również na poziomie strategicznym, regularnie bombardując heretyckie zaplecze. W trakcie kolejnego tygodnia walk, połączony wysiłek na ziemi i w powietrzu, chociaż bez spektakularnych sukcesów, zaczął powoli przynosić efekty. Imperialny walec powoli, acz nieustannie, zmierzał ku cytadeli, miażdżąc wszelki, napotka wszelki napotkany opór, nawet jeśli stawiali go zdradzieccy Astartes. Kolejna osłona brutalnej, bezlitosnej wojny na wyniszczenie spowodowała, że obrońcy wraks po raz kolejny zaczynali ustępować, nie nadążając z uzupełnieniem ponoszonych strat. Frontowym jednostkom zdrajców zaczynało brakować amunicji, paliwa, a nawet jedzenia. W przypadku śmiertelników paradoksalnie najgroźniejsze były braki w żywności, bo nie ma bardziej demoralizującego żołnierzy czynnika, aniżeli głód. Morale kardynalskich wojsk leciało na łeb na szyję. Coraz częstsze były sytuacje, w których żołnierze zwyczajnie się poddawali lub uciekali, nie stawiając atakującym jakiegokolwiek oporu, oczywiście uprzednio rozprawiwszy się e, odpowiednio z kardynalskimi nadzorcami, jakimś przypadkowym granatem albo równie przypadkową serią, czy też popełniwszy im samobójstwo trzema strzałami w potylicę. Tym, którym zwyczajnie brakło już amunicji, pozostawał stary dobry bagnet albo szpadel. Co prawda, nadzorcy siłą i umiejętnościami bojowymi przewyższali wszystkich zwyczajnych żołnierzy, ale i Herkules dupa, kiedy ludzi kupa. No i co? Koniec. Koniec. Nie ma więcej. Nie ma więcej dla was dzisiaj. Dla mnie jest. Ja mam to jeszcze co czytać, ale muszę oszczędzać, muszę zostawić wam na następny raz. E, no to co? Wszyscy siekierka Grzegorzowi Juchu, Grzegorz Podesłał, dał radę dzisiaj podesłał, pytał, czy mam rosół. Tak, mam rosu, ale e, już go zjadłem. E, znaczy, jeszcze coś tam zostało. E, dzięki wam bardzo za dzisiaj i słyszymy się. Jeśli chodzi o wrak, to prawdopodobnie za tydzień, a jeśli chodzi o inne arty, to pewnie. Już jutro, rano, może, może, może trochę później, ale na pewno się słyszymy. No to co? Pozrzędziłem, trzymajcie się, cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.